The fuck you say about my mama?
I don't want any trouble. Just get out.
You talking shit. Every time I come in this motherfucker, you got something to say.
X King got heat.
Every day, make money and pray.
Yeah. <laughs> Wracam po roku, no i widzę, że Gordion nadal jest AB. Opsy są pochowane jak szczury gdzieś pod pokładem. Gdy nagrywałem disten, a zwiastuję wam zagładę. Jak chcesz beef, no to wbijaj do mnie na czerwoną mapę. Tylko levela, kilkaset leveli, ja jestem wyżej. Wojdy nie szczeknęli nic, bo bali się, że ich poniżę. Na tych mośków nie nagrywałbym nic pierwszy, ale trudno. Macie pecha, że na kacu siedzę i mi w kurwę nudno. Rena laty prostytutko, coś nie idzie na przedziale. Ziomki z AB mi mówili, że tylko posysasz pałę. Dla was szmaty, każde E2 zamknięte jest za szlabanem. Może zapłacicie my to pozwolimy przejść dalej. Zanim wyurany kondon, ponoć najwięcej coś pisze. Możesz iść się chwalić starym, że wymieniłem cię w disie. Taka tylko moja rada, właśnie słowa w moją stronę, bo niemiło będzie, jak beef z gry przeniosę na ulicę. Był taki jeden, co pierwszy rzucił dis w naszą stronę. Nie mogłem kurwie odpuścić, no i nagrałem odpowiedź. Dziwnym trafem AB stoi, no a Węgę dead. Każdy na Gordionie pamięta, że byk są zwykły pet.